W tej części kursu chciałbym poruszyć zagadnienia związane z zapisami zapasów, czyli z księgą zapasów i z zapisami wyceny. Pokażę, w jaki sposób te księgi oddziałują na siebie, w jaki sposób są powiązane z księgą główną. Powiemy sobie także o raportach, które z systemu można wydrukować i przygotować, takich tych najważniejszych, które często służą do okresowego sprawdzenia zapasów. Przejdziemy najpierw do ustawień zapasów. Chciałbym pokazać, w jaki sposób system zachowuje się, gdy wyłączymy automatycznie księgowanie kosztu, czyli uruchomimy ręcznie skrypt, który koryguje zapisy zapasów i księguje koszty do księgi głównej. Wyłączmy tutaj tą opcję, czyli nigdy nie będzie korygował kosztu, wyłączone automatyczne księgowanie kosztu. Spróbujmy teraz zaksięgować fakturę zakupu. Spróbujmy, złożymy sobie nową. Użyjemy zapasów, które stworzyliśmy w poprzedniej części, tych z FIFO. Ilość dziesięć po czterdzieści złotych. Zaksięgujmy tą fakturę. Faktura została zaksięgowana. Jeśli wejdziemy w opcję Nawiguj i zauważymy zapisy wyceny. Oczywiście wskazana jest tu kwota kosztu rzeczywista czterysta, natomiast koszt zaksięgowany w księdze głównej jest zero, czyli ten zapis nie trafił jeszcze do księgi głównej. To samo sprawdźmy od strony księgi głównej właśnie, czyli zapisy księgi głównej. Jak widzisz, nie ma zapisów jeszcze przeksięgowujących na konto magazynowe, czyli na razie powstały tylko trzy zapisy dotyczące tej faktury, czyli konto zakupów towarów, konto V A T u i konto zobowiązania. Natomiast brakuje tutaj jeszcze przeksięgowania na konto magazynowe i to się stanie dopiero, kiedy skorygujemy i naliczymy koszt do K G, ale nie będziemy jeszcze tego robić. Spróbujemy sprzedać ten zapas tak, żeby zobaczyć jeszcze na fakturze sprzedaży, w jaki sposób naliczą się te koszty bez zaznaczenia automatycznej korekty, a następnie uruchomimy skrypt, który naliczy nam koszty. Czyli spróbujmy utworzyć fakturę sprzedaży. Nowa. Wybierzmy nabywcę. OK. Wybierzmy zapas. FIFO z lokalizacji żółtej w ilości pięć. Cenę jednostkową trzydzieści siedem. OK. Jak zaksięgujemy ten dokument, tutaj także nie powstaną zapisy związane z zaksięgowaniem kosztu własnego sprzedaży. Powstanie zwykła faktura. Oczywiście przychód się zaksięguje, natomiast transakcje związane ze stroną magazynową jeszcze tutaj nie powstaną. Mamy naszą fakturę zaksięgowaną. Użyjmy opcji nawiguj, zapisy K G. Nie mamy żadnych zapisów związanych z towarami. W zapisach wyceny także kwota kosztu rzeczywista jest sto pięćdziesiąt, czyli system użył aktualnej średniej, która jest na kartotece. Wróćmy na kartotekę zapasu, czyli system cały czas używa średniej trzydzieści, czyli zapasy jeszcze nie są skorygowane. Dodatkowo możemy sprawdzić, koszt jest skorygowany, nie jest zaznaczone, koszt jest zaksięgowany w K G, nie jest zaznaczony.